Jesteśmy akurat w mikrocyklu startowym. Za 5 dni w niedzielę pierwszy mecz rundy wiosennej w Sokółce. Za nami przede wszystkim 7 tygodni ciężkiej pracy zawodników i tutaj chciałbym ich pochwalić za zaangażowanie i za taki wkład ich w tą pracę, taką świadomość, ten proces treningowy. Dodajmy do tego, że w okresie świąteczno-noworocznym oni też 3 tygodnie pracowali indywidualnie. To pozwoliło nam w ten okres przygotowawczy wejść troszeczkę z wyższego pułapu. Rozegraliśmy w tym okresie 6 meczów sparingowych, 4 porażki, 2 zwycięstwa. Chcieliśmy przede wszystkim skupić się na wdrożeniu nowych zawodników i zobaczyć, jak prezentują się zawodnicy, którzy po prostu dostali mniej szans na jesień. Ściągnęliśmy tutaj Maćka Aleksandrowicza, bramkarza z Wigier Suwałki. Przyszedł do nas Mateusz Knoch i Wojtek Milecki. Są to zawodnicy, którzy też przed laty reprezentowali barwy naszego klubu. Cieszy mnie powrót Kacpra Prostko i Kacpra Karczewskiego. Są to zawodnicy, wychowankowie nasi i oni zaczynali swoją przygodę z piłką pod moim okiem. Początek będzie trudny, bo mamy 3 mecze, tak jak już wspomniałem, mecz pierwszy wyjazdowy z Sokółką, potem mamy mecz z wiceliderem i z Rynkami, które zajmują trzecie miejsce. Na pewno my chcemy skupić się na każdym kolejnym meczu. Miejsce w tabeli pozwala nam myśleć realnie o awansie, ale jakby tutaj chciałbym skupić się na tym, po prostu na tych pojedynczych grach. Zapraszam na mecz z wiceliderem 15 marca o godzinie 15 tutaj na Tytoniowej.